Witajcie, witajcie. Wreszcie Wam mogę pokazać moje nowe dzieło, e-book na temat wymagań dla nowych salonów. Są to wymagania sanitarne, ale nie tylko, bo też prawo budowlane, też przepisy BHP. Tak naprawdę wszystko, co trzeba wiedzieć na start, żeby swój gabinet stworzyć bardzo prosto, bez wątpliwości, no i zgodnie oczywiście ze wszystkimi regulacjami. Tutaj wypisałam takie główne tematy, takie jak budynek, lokal, wejście, media, wentylacja, projekt, remont, pomieszczenia poszczególne, podłogi, ściany, narzędzia. No po prostu wszystko, co chcecie wiedzieć, wszystko, o co pytacie, bo ja tych pytań bardzo dużo dostaję właśnie od osób, które otwierają gabinet. Wiemy dobrze, że mamy taką sytuację, jaką mamy, czyli że tego rozporządzenia dla gabinetów nie ma. No i to jest źródło wielu problemów, bo trzeba dużo się naszukać, żeby cokolwiek znaleźć, a ja Wam to wszystko zebrałam w jednym miejscu. Za chwilę Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda w środku, także zachęcam, żeby do końca to obejrzeć. Ale zanim jeszcze takie informacje techniczne, 258 stron, zdaję sobie sprawę, że to jest bardzo dużo, ale pamiętajcie, że to nie jest taki e-book, którego się czyta od A do Z. Oczywiście można sobie po prostu wszystko przeczytać, żeby się przygotować, ale tak naprawdę to jest taki poradnik, który będziecie mieć przy sobie podczas tego całego procesu tworzenia gabinetu. Ja bardzo zadbałam o to, żeby to było bardzo tak logicznie podzielone na różne tematy. Każdy temat to jest osobny rozdział, tych tematów jest 116, także sporo. I po prostu jak czegoś potrzebujecie, pracujecie nad czymś w danej chwili, to sobie po prostu idziecie do tego konkretnego rozdziału i sprawdzacie. I pilnowałam naprawdę tego, żeby to było tak wszystko ładnie poukładane, żeby każdy temat jakby miał swoje osobne miejsce. Dzięki temu będzie Wam się z tego bardzo łatwo korzystało. No i teraz taka dość istotna informacja. Wiecie, że ja zawsze robię takie fajne premierowe zniżki, które przez kilka dni obowiązują. No i tutaj też jest taka sytuacja, właśnie jest 50 zł zniżki, tylko do środy, do 10 września. Więc jeśli ktoś ma ochotę, to polecam się spieszyć z podejmowaniem decyzji. Dobra, jeszcze zanim pójdziemy do wnętrza, zanim Wam to pokażę, to jeszcze tutaj dodam, że jest bardzo dokładna lista zagadnień wypisanych, co tam w tym e-booku jest. Po kolei widzicie taka długa lista, więc jeśli chcecie zobaczyć, to polecam sobie kliknąć tutaj w link i sobie to przejrzeć. Można też sobie po prostu zerknąć na spis treści, który też jest dość obszerny. Tutaj na przykład macie temat lokalu, dostosowanie lokalu, nadzór sanepidu, jakie przepisy regulują dostosowanie lokalu, czy wykonanie projektu jest obowiązkowe.
Czy trzeba konsultować ten projekt lokalu z sanepidem, jak powinien wyglądać ten projekt, czy trzeba zgłaszać do sanepidu rozpoczęcie działalności. Więc to jest takie trochę w formie takiego Q&A, pytania i odpowiedzi. Myślę, że bardzo jest to forma taka wygodna i praktyczna. Później na przykład mamy wymagania konkretne już dotyczące budynku lokalu, wejście, wymiary drzwi, okna, oświetlenie i tak dalej. Też na przykład dział dotyczący pomieszczeń, jakie są ogólne wymogi dotyczące pomieszczeń, jakie konkretnie pomieszczenia muszą być. Potem macie każdy rozdział, to jest osobne pomieszczenie albo miejsce, gdzie szatnia i poczekalnia, miejsce do świadczenia usług, do przechowywania odzieży, wszystko jakby osobno rozpisane w osobnych rozdziałach. Polecam sobie to po prostu przejrzeć i będziecie mieć taką większe pojęcie po prostu, jak to wszystko wygląda. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten opis, a teraz Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda w środku. Jak sobie kupicie e-booka, to dostajecie właśnie takiego PDF-a, można go sobie albo po prostu czytać online, albo wydrukować. Mamy spis treści, no i poszczególne rozdziały, też jest taki wstęp teoretyczny na temat w ogóle tych przepisów, które to wszystko regulują. Jest też lista źródeł wraz z linkami, więc możecie sobie jeszcze coś tam doczytać, jeśli będziecie chciały. No i potem mamy te poszczególne rozdziały, w których też są obszerne cytaty, bo o tym jeszcze nie wspomniałam w sumie, a to jest istotne, że ja tutaj się opieram wyłącznie na tym, co gdzieś jest napisane. Więc to nie są jakieś tam czyjeś wymysły, tylko to są zawsze cytaty właśnie z różnych przepisów, oficjalnych wytycznych. Różne instytucje też publikują takie poradniki, na przykład Państwowy Zakład Higieny ma takie poradniki dotyczące dezynfekcji, sterylizacji, więc tutaj macie mnóstwo takich fragmentów właśnie na szaro i to są wszędzie cytaty właśnie z różnych dokumentów. Także zebrałam tak naprawdę wszystko, co jest dostępne w tym temacie gdziekolwiek. No i lecimy dalej, widzicie, to cały czas tak samo wygląda. Ja często na przykład wklejam też kilka różnych cytatów na ten sam temat, żeby troszkę lepiej pokazać właśnie, o co chodzi. Czy są ewentualnie jakieś takie tematy kontrowersyjne, gdzie warto dopytać, jak to jest u nas. Macie tu właśnie te cytaty, ale też trochę takich moich porad, interpretacji, wskazówek, jak do danego tematu podejść, jak go ugryźć. Jest też o takich no, różnych specyficznych wymaganiach dla konkretnych usług. No nie będę Wam tutaj tej listy tematów przytaczać, bo tutaj na przykład jest taka tabelka, gdzie jest porównanie różnych wytycznych dotyczących pomieszczeń z kilku różnych sanepidów. Więc tam, gdzie są jakieś rozbieżności, to Wam prezentuję po prostu cały wachlarz dostępnych informacji. No i lecimy, lecimy, widzicie, e-book się nie kończy, no bo tak jak mówiłam, 258 stron, dobra, już przyspieszę, bo dzisiaj nie skończymy tego. Ja wiecie, że od lat siedzę w tym temacie, także no myślę, że jak ktoś miał to zrobić, to chyba to musiałam być ja.
Dużo było z tym pracy, powiem szczerze. Ja to od wielu miesięcy robiłam tak naprawdę. Cały czas gdzieś tam miałam nadzieję, że pojawi się to nowe rozporządzenie i że będzie można się jakby o to oprzeć, no ale jak już się dowiedziałam, tak jak Wam ostatnio pisałam, że go ma nie być, no to stwierdziłam, że nie ma na co czekać. No prezencik można dostać, jak się opinię zostawi. Taka ciekawostka na koniec. No więc stwierdziłam, że po prostu już nie ma na co czekać i trzeba się za to wziąć i to skończyć wreszcie i skończyłam. Tu ciekawostka, grafika wygenerowana w AI, konkretnie w tym narzędziu od ChatGPT w Sorze, bo się zastanawiałam, jak zobrazować tworzenie nowego gabinetu i mi wpadło do głowy, że takie fruwające meble będą ok. <laughs> No, myślę, że już masz wiedzę całą potrzebną do podjęcia decyzji. Przypominam o tej zniżce 50 zł, która tylko do środy obowiązuje. Jeszcze dwa słowa dosłownie o innych materiałach. Jak sobie klikniecie tutaj na tą kategorię Sanepid, to Wam się też pokażę. Chciałam po prostu powiedzieć dwa zdania dosłownie, czym się różnią te produkty. E-book, który zrobiłam, to jest e-book dla nowych gabinetów. Są tutaj wszystkie wymogi związane właśnie z tworzeniem gabinetu. Tutaj jest lista kontrolna, salon gotowy na kontrolę sanepidu. To jest lista kontrolna przeznaczona dla gabinetów istniejących, do takiej bieżącej działalności. Więc to jest dla istniejących, to jest dla nowych. Jeśli ktoś otwiera, to może sobie i to, i to, bo to jest po prostu mnóstwo wiedzy. To jest takie praktyczne narzędzie, lista kontrolna, różne rzeczy związane już z bieżącą działalnością. A tu mamy jeszcze wzory procedur, po prostu konkretne wzory dokumentów, które można u siebie wykorzystać. Więc te trzy rzeczy są trochę osobnymi bytami z jednej strony, ale z drugiej strony to wszystko jakby tworzy spójną całość i to nie są rzeczy, które w jakiś tam sposób się mogą zastąpić, tylko jest to po prostu inny rodzaj wiedzy czy narzędzia właśnie dotyczący wymagań. No i tak, i tutaj macie tylko sanepid, tak? Tu procedury sanitarne, a tutaj mamy jeszcze właśnie to prawo budowlane, BHP i tak dalej, więc tutaj mamy najwięcej informacji. To, co tutaj widzicie, to są pojedyncze procedury stąd, bo to jest pakiet 9 procedur plus plan higieniczny i to jest z dużą zniżką, ale jak ktoś chce sobie kupić pojedyncze procedury, to one są tutaj. I ostatnia sprawa, pakiety. Teraz po wprowadzeniu tego e-booka stworzyłam jeszcze pakiety i tutaj macie pakiety dotyczące właśnie tych kwestii sanepidu. Te trzy rzeczy, o których mówiłam, lub dwie w różnych konfiguracjach. I tu dołożyłam jeszcze ten pakiet, który już był wcześniej, czyli to są takie dwie listy kontrolne. Przygotuj się na kontrolę sanepidu i przygotuj się na kontrolę inspekcji handlowej. Więc inspekcja handlowa jest tutaj pewnym nowym tworem, który nam tutaj do tego sanepidowskiego wszechświata stworzył, no ale jako że jakby tutaj też jest produkt dotyczący sanepidu, no to ten pakiet też wrzuciłam. I to, na co chciałam zwrócić Waszą uwagę, to są wysokości tych zniżek.
Tutaj macie na przykład 45% taniej, 21, 30, nie, 20, ślepa już jestem, wiecie, 55 i 52, także tu na przykład jest 55% taniej, także to jest naprawdę kolosalna różnica. Macie też kwotowo 300 zł taniej, 350, 310. Dlaczego aż tak dużo? No bo tu już macie pakiet w pakiecie, tak? Bo te procedury tutaj to jest pakiet, który ma dużą zniżkę w stosunku do tego, jakby ktoś to po prostu chciał sobie kupować osobno. Także tu na przykład mamy e-booka, listę kontrolną i pakiet, czyli pakiet w pakiecie. Dlatego te zniżki są duże. No to jest tak na ogół około 20%. Ta jest trochę większa, ta do procedur, ale na ogół to jest około 20% plus właśnie z tego pakietu w pakiecie macie jeszcze dodatkowo więcej. Kwotowo to naprawdę sporo wychodzi, szczególnie właśnie przy tych procedurach. Także polecam sobie to przeanalizować, albo kupić osobno, albo właśnie skorzystać też z pakietu. Jeśli chodzi o tą zniżkę na e-booka, no to tak jak mówiłam, do środy, do północy, pewnie w praktyce troszkę dłużej, bo wiecie, że tak. Ja już mam leniuszka, już mi się nie chce tak po nocach siedzieć, więc zwykle rano to wyłączam, ale nigdy nie wiem o której, więc zawsze sobie północ wyznaczam jako tą granicę. No dobra, już Wam chyba wszystko powiedziałam, co najważniejsze, także jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie, chętnie odpowiem na wszystkie. No i zachęcam, żeby sobie zerknąć na ten spis treści, bo ja zawsze te spisy treści tworzę tak, żeby ktoś, kto je przejrzy, dokładnie wiedział, czego się spodziewać, nie miał żadnych wątpliwości, więc jeśli Was ciekawi, co tam w jakimś e-booku się znajduje, to zawsze odsyłam do spisu treści, bo po prostu będziecie wiedzieć wszystko po lekturze takiego spisu treści. No, to dzięki, jak ktoś dotarł do końca i zapraszam na stronę e-booka.